Ja niewiele chcę od życia. Trochę żarcia, trochę picia i mknąć dalej, gdzie poniosą oczy. A każdemu, powiem szczerze, wolę jazdę na rowerze. Nawet wtedy, gdy mnie deszczyk trochę zmoczy. Żadne auto, żadna bryka. Ja na kółkach dwóch pomykam. Tak przyjemnie jest i zdrowiej przecież. Jak jest rower, nie ma biedy, bo wiadomo, że już wtedy zapomina się o Bożym świecie. Jestem chłopakiem ze wsi. Urodziłem się w latach sześćdziesiątych. To był taki dobry okres chyba już po tych czasach gomułkowskich i chyba miałem szczęśliwe dzieciństwo. Potem moje losy rzuciły mnie do miasta i w gruncie rzeczy z zawodu jestem magistrem inżynierem budownictwa, konkretnie drogowcem. Trochę pracowałem w budownictwie, może więcej w handlu i marketingu, ale moje życie i cała pasja to są zioła. Razem z przyjaciółmi założyliśmy taki malutki ogródek ziołowo-żwirowy, w którym trochę uprawiamy ziół, takich dość aromatycznych, bo głównie z nich robimy octy. To są estragon, hyzop, tymianek. No trochę nam to daje takiej satysfakcji. Czasami się gdzieś tam parę osób zbieramy i robimy takie większe jakby przedsięwzięcie.
To jest ocet z nawłoci. Będziemy go rozlewać za chwilę do mniejszych naczyń.
Octy w sobie mają bardzo dużo różnych zawartości leczniczych, dlatego że w trakcie produkcji octu najpierw jest to macerat, czyli zioło oddaje to wszystko do wody.
Tu widzę jakieś rośliny, ziarna.
Potem powstaje z tego alkohol. Wtedy kolejne substancje, głównie olejki eteryczne, przedostają się do alkoholu. I potem na bazie tego, przy dostępie tlenu i bakterii octowych, powstaje ocet, który konserwuje. Dzięki temu ta substancja długo nam służy, bo ja nie słyszałem, żeby ocet się kiedyś przeterminował.
Zakładamy gumeczkę, żeby do tego octu nam nie doleciały muchy, owocówki.
Zioła mają w sobie energię. Ma na to wpływ i temperatura, i światło, i wiele innych różnych jeszcze do tej pory nieodkrytych, niezbadanych czynników. Warto się oprzeć na kalendarzu księżycowym. Jest bardzo prosta zasada, że zioła zbieramy wtedy, kiedy księżyc rośnie, czyli w kierunku pełni. Wtedy zbieramy zioła nadziemne, ziele i kwiaty, pąki i takie różne inne.
Natomiast wtedy, kiedy księżyc już maleje, po pełni, wtedy ta energia przechodzi do korzeni. Wtedy warto zbierać takie rośliny, które są, mają siłę w korzeniu, czyli chociażby żywokost. I tu też jest ważna, ciekawa sprawa, że rośliny na zimę zabierają te swoje cenne substancje do korzeni. Widzimy, że drzewa żółkną, bo zabierają chlorofil, który jest im bardzo cenny, który jest bardzo zbliżony do, składem do naszej hemoglobiny. Więc wszelkiego rodzaju zioła, z których mamy korzenie, zbieramy jesienią albo wczesną wiosną. Zawsze lubiłem poezję i lubiłem sobie poczytać i książki, ale któregoś razu grupa teatralna działająca przy Polskim Związku Niewidomych zaprosiła mnie do spróbowania, żeby zagrać w teatrze.
Te staruszki dają nam nieźle popalić.
Ale to oni mu wodę z mózgu zrobili, cwaniaki. No naturalnie.
Proszę pani, nikt mi nic z niczego nie zrobił. Sam przeszedłem i w każdej chwili mogę wrócić, kiedy tylko zechcę.
Potem ze znajomymi założyliśmy taki własny teatr awangardowy.
Uroczystości zaczęły się chyba już dobrą chwilę temu.
Pytałem, czy jest pan opiekunem którejś z dziewcząt z tej szkoły.
Próbujemy nową sztukę. Nie idzie to nam łatwo, bo po drodze były jeszcze i u tego mego kolegi udar, a u mnie jeszcze zawał, <laughs> ale powoli się wygrzebujemy i mam nadzieję, że kiedyś to wystawimy.
Jest pan kimś dla którejś z nich, prawda? Którejś z dziewcząt z tej szkoły. Ale jest pan kimś dla którejś z nich, prawda?
A w pewnym sensie nie?
Czemu pan tak sądzi?
Nie wiem, tak mi przyszło do głowy.
Aha, no tak.
W młodości, kiedy jeszcze gdzieś tam na łączce pasałem krówki, słuchałem takiego radia tranzystorowego. Lubiłem słuchać Radia Wolna Europa, a tam niejaka pani Róża Nowotarska, nawet zapamiętałem jej nazwisko, prezentowała muzykę country. Tą muzykę lubię, często jeżdżę do Mrągowa na pikniki country. W latach dwa tysiące trzy dwa tysiące pięć, tak sobie patrzę, prowadziliśmy z kolegą Ryśkiem Kijakiem, lekarzem, taki program radiowy w Radio Akadera, Muzyczny Dyliżans.
Muzyczny dyliżans.
Puszczaliśmy muzykę country, on występował jako Madman, a ja jako Cowboy George.
Znane i nieznane rejony muzyki country. Cześć, witajcie. Witam Was Madman i Cowboy George.
Chociaż nigdy nie chodziłem do żadnej szkoły muzycznej, ale się nut nauczyłem i nawet zacząłem komponować. Napisałem trochę piosenek, zacząłem pisać do, muzykę do sztuk teatralnych i nawet taką mam przygotowaną już troszeczkę zaczętą sztukę Sen o makowej dziewczynie, gdzie nawet taki leitmotyw do tego skomponowałem właśnie.
Kiedyś było, była moda grania na gitarze, więc ja nauczyłem się grać na gitarze tak trochę dla szpanu. Podobnie nauczyłem się tańczyć, bo nawet tańczyłem w klubie tanecznym. A taka gitarka, czy chociażby harmonika ustna pomaga człowiekowi trochę w trudnych sytuacjach. I jak mam jakieś natchnienie, to coś napiszę, coś skomponuję. Tutaj na naszych terenach zielarstwo czy ziołolecznictwo to wcale nie jest jakaś moda, tylko wręcz dziedzictwo. I tutaj mamy od wieków e, takie magiczne tradycje leczeniu ziołami. Zielarstwo to nie tylko takie działanie prozdrowotne czy lecznicze, ale również to jest taka no, gastronomia, kuchnia. A to wiesiołek dwuletni, bardzo fajny nasercowe, z tego się robi olej z wiesiołka. No tak się zdarzyło, że miałem zawał, ale na szczęście zaraz potem trafiłem do Centrum Rehabilitacyjno-Uzdrowiskowego w Supraślu i tam mnie w ciągu dosłownie czterech tygodni przywrócili do życia i do pracy. A przy okazji poznałem fajnych lekarzy, którzy też interesują się ziołami. I zaczęła się taka nasza współpraca z uzdrowiskiem, bo tam razem z grupą zielarzy z naszej ziołowej zagrody organizujemy takie cykliczne spotkania dla pensjonariuszy, pacjentów uzdrowiska. Proszę Państwa, ja Państwu od razu gratuluję, że Państwo znaleźli się w wspaniałym miejscu. Tam ich zachęcamy do tego, żeby się zajęli ziołami, trochę przestrzegamy, żeby nie mieszali ziół z lekami bezmyślnie, żeby trochę rozsądku było. Wszystko, co wokół nas rośnie, to są leki. Weźmy chociaż jeden przykład, perz. Każdy zna perz. Nie ma choroby, na którą perz nie byłby lekarstwem. Wszystko jest tu zaklęte w tych ziołach. Jak nie wiemy, nie mamy tej wiedzy, to żadne ziele nam nie pomoże. Myślę, że warto współpracować z lekarzami, z farmaceutami, dlatego że substancje ziołowe są również niebezpieczne. Nieumiejętne korzystanie z ziół może naprawdę bardzo nam zaszkodzić. Jest bardzo dużo roślin trujących, które też są stosowane w medycynie, ale tutaj trzeba je stosować bardzo ostrożnie. Myślę, że chyba jestem szczęśliwym dzięki temu, że, że funkcjonuję z naturą, z ludźmi, że w jakiś sposób dzielimy się tą naszą wiedzą z, z osobami, które potrzebują, żeby być zdrowym.